Witajcie, drogie dzieci, w programie Babcia Stefania radzi. Damian się spytał, jak gotować, żeby nie przypalić, bo cały czas przypala. Czy tyś się, człowieku, spiekł, jak można cały czas przypalać jedzenie? Jak nie umiesz, to na małym ogniu. Może będziesz dłużej gotował, ale masz większą kontrolę. Ta dzisiejsza młodzież cały czas w tych jabłkach siedzi i klika i cały czas. Za moich czasów nie było takich widzimisię. Nie było tych jabłuszek wszystkich, tych cegiełek takich dużych. Skupiało się na jednej rzeczy. Jak się gotowało, to się gotowało. Zupę się mieszało i się pilnowało. A wy cały czas jesteście rozkojarzeni. To nie jest dobre. Adam poprosił, żebym powiedziała coś na temat pierwszych randek. Pamiętam swoją pierwszą randkę z dziadkiem. Teraz macie łatwo, wstukujecie w te jabłka, już spotykamy się za pięć minut. <laughs> Kiedyś, kiedyś to pisaliśmy do siebie listy, że za trzy tygodnie widzimy się o trzeciej po południu na peronie. Się czekało na tym peronie. Mimo iż pociąg się spóźnił całą godzinę, to czekałam. Zostałam wynagrodzona, jak zobaczyłam dziadka. Taki przystojny i elegancki, z bukietem polnych kwiatów. Na przywitanie pocałował mnie w rękę, przytulił. I cały dzień chodziliśmy po peronie i rozmawialiśmy do zachodu słońca. Kiedyś nie było takich wykwintnych restauracji, nie stać nas było. Ale to wystarczyło. Pamiętam, jak dziadek pachniał miętą. Ukradł mamie z ogródka i się nią natarł. Nie mieliśmy perfum. Teraz macie tyle do wyboru. Moje drogie dzieci, pierwsza randka nie musi być droga, ale musi być wyjątkowa, romantyczna, żeby wiele dla ciebie znaczyła. I jak ta druga osoba obok ciebie będzie tak samo wartościowa jak ty, to ona odczuje, odczuje, że się starałeś. W tym miłosnym rozmarzeniu was zostawię. Moje drogie dzieci, pamiętajcie o miłości w tych technologicznych czasach, bo to druga osoba, a nie maszyna da wam szczęście i poczucie bezpieczeństwa.
Hej, tu kichiTV, mam nadzieję, że Wam się podobało. Do Fajny Gaming leci moja kartka własnoręcznie robiona za podrzucenie pomysłu do serii filmików Kamera i ja, czyli filmików, które mogę zrobić własnoręcznie bez pomocy Krystiana. Jak Wam się podoba to, co robię, to proszę o zasubskrybowanie mojego kanału, polubienie i oczywiście udostępnienie go na Facebooku dla swoich znajomych, bo to naprawdę pomaga, <laughs> wierzcie mi. I jeszcze Fajny Gaming, pamiętaj, skontaktuj się ze mną na Facebooku albo na wiadomości prywatnej na YouTubie. Co do wyjazdu do Polski, to wyjeżdżam już we wtorek, nie mogę się doczekać. I co do spotkania, pamiętajcie, odbędzie się piętnastego lutego, jest to sobota. Spotkamy się w Galerii Sfera przy fontannie. Będę tam czekać do czternastej piętnaście, ponieważ spotkanie będzie tak od czternastej do siedemnastej. Później pójdziemy do pizzerii, no i tam zjemy sobie pizzę, coś tam wypijemy, zależy co. Możecie sobie przygotować jakieś pytania do mnie, czy cokolwiek, czy nie wiem. To będzie moje pierwsze spotkanie z widzami. Jestem bardzo podekscytowana, jak to się wszystko ułoży. I jeżeli interesują Cię jakieś szczegóły albo chciałbyś mnie poinformować o tym, że przyjdziesz, to zapraszam Cię na mojego Facebooka w w w kropka facebook kropka com łamane przez kichiTV i tam mnie o tym poinformuj, że będziesz na tym spotkaniu, żebym na Ciebie czekała. I pamiętajcie o najważniejszym! Zostańcie kreatywni. Bye!